Cześć wszystkim, tu znów ja, Yakuza. W ostatnim filmiku o R X pięćset siedemdziesiąt z AliExpress dałem wam mały hint na temat tego, co będzie w następnym filmie. I dzisiaj właśnie tym się zajmiemy. Zapraszam do oglądania. Pewnie zastanawiacie się w tej chwili, czemu tutaj mam w zasadzie dwie klawiatury na biurku. W tej chwili wcale nie korzystam z mojego dużego komputera, z którego zazwyczaj korzystam, a mam dodatkowy komputer na biurku, pewnie <laughs> nawet go nie zauważyliście, a jeżeli widzicie go, bo jest on jednak w kadrze, to nawet nie zdajecie sobie sprawy z tego, że to jest właśnie ten komputer. I on się znajduje dokładnie tutaj, to jest H P EliteDesk osiemset G dwa. Komputer w zasadzie wielkości odtwarzacza C D D V D, ale z desktopowym procesorem i pięć sześć tysięcy pięćset, szesnaście giga ramu oraz dyskiem S S D. Ten komputer potrafi naprawdę wiele, mimo że jest małych rozmiarów i co konkretnie mam na myśli, zaraz zobaczycie.
Sprzęt został dostarczony do testów dzięki uprzejmości sklepu Precio kropka p l. Poleasingowy sprzęt klasy A w idealnym stanie z kompletem akcesoriów i gwarancją oraz możliwością samodzielnej rozbudowy jednostek, w tym ze zmianą procesora po wcześniejszym uzgodnieniu.
Przez ostatni tydzień, jak dostałem ten komputer od Precio kropka p l, korzystałem z niego dość intensywnie. Mam na myśli to, że swój poprzedni filmik o R X pięćset siedemdziesiąt zmontowałem całkowicie na tym komputerze od startu do finiszu. Nie korzystałem z żadnego innego komputera, po prostu odpaliłem na nim Sony Vegas. Korzystanie z tego programu było bardzo płynne i dzięki Intelowi QuickSync, którego mój komputer niestety nie wspiera, e, renderowanie filmu trwało najzwyczajniej krócej niż na moim komputerze, który ma dziesięć rdzeni w porównaniu do czterech rdzeni, co jest bardzo miłą niespodzianką. I co do korzystania z tego Sony Vegas, wcale nie miałem problemu z scrollowaniem po timeline czy odtwarzaniem w czasie rzeczywistym tego filmu razem z nałożonymi efektami. Nic się nie przycinało, było bardzo płynnie.
Jeżeli chodzi o zakupy w Precio kropka p l, sprzęt dostajecie w opakowaniu producenta wraz z oryginalnym zasilaczem lub innymi akcesoriami. Jest to wygodny zakup, gdyż sprzęt w idealnym stanie nie wymaga od Was napraw, jak to bywa często ze sprzętem z aukcji Allegro czy też O L X.
Ale wracając do komputera, od tygodnia, przez który posiadam już tego H P K, e, korzystałem z niego normalnie jak ze swojego desktopa na co dzień. Czyli tak jak wspomniałem, montowałem na nim filmy, edytowałem zdjęcia czy też grafikę.
Podczas korzystania z Adobe Lightroom nie zauważyłem większych strat wydajności względem swojego desktopa. Dopiero przy korzystaniu z kilku programów naraz może coś się przyciąć. Czego nie powiem o dziesięciordzeniowym Xeonie, ale też taka jest natura multitaskingu na nim. Natomiast w porównaniu do dwurdzeniowej i piątki znajdującej się w moim ThinkPadzie, zdecydowanie wydajność jest dużo wyższa.
Co do możliwości upgrade'u tego malutkiego komputerka, bez problemu wrzucicie tutaj czterordzeniową, ośmiowątkową i siódemkę sześć tysięcy siedemset oraz trzydzieści dwa giga RAM na dwóch kościach po szesnaście giga.
Do tego dostajecie jeszcze dwa złącza M dwa, z którego jedno możecie wykorzystać jako dysk do przechowywania danych N V M E. Niestety z tego co się orientuję, nie można go używać jako dysku bootowalnego, a drugi slot M dwa niestety też nie pozwoli wam skorzystać z żadnego dysku, bo pozwoli wam jedynie zamontować kartę Wi-Fi. I warto też podkreślić to, że mimo tego, że urządzenie jest małe i przypomina trochę charakter laptopa, niestety nie dostajemy zainstalowanej karty Wi-Fi, co no, może być dla niektórych problemem.
Ale o złącza w tym mikrodesktopie nie musicie się martwić. Na przodzie dostajecie dwa porty U S B trzy zero, U S B typu C z Thunderboltem oraz dwa wyjścia słuchawkowe, z czego jedno ma wejście mikrofonowe. Na tyle natomiast znajdują się cztery gniazda U S B trzy zero, port Ethernet, gniazdo zasilania, dwa DisplayPorty oraz konektor V G A. Niestety dla fanów H T P C urządzenie nie posiada złącza H D M I, które może być wymagane przez wasz telewizor. Warto tu podkreślić bezkompromisową wydajność przy korzystaniu z tego desktopa jako urządzenie do przesyłu wideo typu Steam Link. Podłączone sprawną siecią do waszego desktopa nie zauważycie żadnych opóźnień w zdalnym graniu przez sieć.
A co do grania na samym sobie urządzeniu, no niestety ma ono tylko zintegrowaną grafikę. Eee, no i w G T A San Andreas możecie sobie pograć, ale poza tym można tam C S A pyknąć na niższej rozdzielczości, niższych detalach, utrzymując sześćdziesiąt klatek na sekundę, ale nie będzie to zbyt przyjemna i płynna rozgrywka, mimo tego, że będziecie mieli sześćdziesiąt osiemdziesiąt klatek, e, ponieważ często zdarzają się tam różnego rodzaju przycięcia. A co do faktycznej wydajności procesora, w Cinebenchu R piętnaście wykręca on około pięćset trzydzieści Cinepointsów, natomiast w Cinebenchu R dwadzieścia około tysiąc trzysta. Jest to całkiem znośny wynik, tym bardziej biorąc pod uwagę wielkość tego urządzenia, no i to, że możecie kupić to urządzenie za około tysiąc złotych.
I co do intensywnego użytkowania tego EliteDeska, przy mocniejszym użytku staje się on trochę głośny, ale zostaje znośny. Natomiast przy faktycznym korzystaniu ze wszystkich jego możliwości może troszeczkę wam przeszkadzać stojąc na biurku.
Jeszcze co do dźwięków w tym komputerze, posiada on z przodu głośnik i <laughs> szczerze, no jest ten głośnik, ale nie wykorzystywałbym go do zbyt wiele operacji, ponieważ nie brzmi on najlepiej, jest totalnie wybrakowany z basu, w zasadzie to tak po prostu trochę trzeszczy wysokimi tonami, cały jego zakres tonów. W porównaniu do jakiegoś laptopa, w moim przypadku do T czterysta czterdzieści od ThinkPad, ten ThinkPad po prostu miażdży dźwięk z tego H P K.
Ale muszę za jedną rzecz pochwalić ten komputer. Karta dźwiękowa, która jest w nim budowana, jest w stanie naprawdę dobrze napędzić moje słuchawki, i którymi są H D pięć pięć osiem Sennheisera. Do tej pory nie miałem urządzenia, które mnie tak bardzo zadowalało jak to, jeśli chodzi o zintegrowaną kartę dźwiękową, i powiedziałbym, że jest ona jakkolwiek porównywalna do e, tańszego, w miarę dobrego D A C-a, który możecie kupić za pewnie gdzieś dwieście złotych. Co mnie bardzo pozytywnie również zaskoczyło, to to, że razem z S S D-kiem ten komputer uruchamia się po prostu w mig. Mam na nim poinstalowane całkiem sporo programów użytkowych oraz jakkolwiek zawalony mam dysk kilkoma grami, takimi jak G T A San Andreas, ale mimo to ten komputer uruchamia się w jakieś osiem sekund i od razu tak na pulpicie, będąc gotowym do użytkowania. I mimo tych swoich małych rozmiarów jestem w stanie stwierdzić, że ten komputer naprawdę nadaje się do wykorzystywania jako, no może nie główne wasze urządzenie do pracy, ale zdecydowanie jakieś zapasowe, czy też po prostu zdalne urządzenie do pracy. Ewentualnie bardzo fajnym zastosowaniem by było używanie tego komputera najzwyczajniej jako H T P C K, bo jest on naprawdę malutki i można go przykręcić z tyłu do mocowania V E S A w niektórych monitorach za użyciem odpowiedniego adaptera. Wtedy dostajemy naprawdę mocny komputer, który obsłuży wam YouTube'a w cztery K bez problemu, w cztery K sześćdziesiąt pewnie też i odpali wam jakieś podstawowsze gier. A jeżeli macie jeszcze odpowiednio rozbudowaną sieć domową, to pozwoli wam na streamowanie jakichś gierek z waszego komputera codziennego na właśnie to urządzenie do jakiegoś telewizora. Wystarczy mieć podłączoną klawiaturę i myszkę, najlepiej bezprzewodową. I co do kosztów tego urządzenia, w Precio kropka p l jest to jakieś tysiąc sto złotych za podstawowy model z osiem giga RAM i pięćset gigowym H D D-kiem, ale ja bym zdecydowanie wolał dopłacić kilkadziesiąt złotych nawet do najmniejszego stu dwudziestogigowego S S D K, ponieważ to zdecydowanie ulepszy pracę na takim urządzeniu. A jeżeli mowa o rozbudowie tego komputera, tak jak wspominałem, możecie z nim zrobić bardzo dużo. Obsługa tego urządzenia w takim serwisowym znaczeniu jest bardzo prosta, po prostu z tyłu odkręcacie jedną śrubkę, zdejmujecie górny panel i macie dostęp w zasadzie do wszystkiego. Podsumowując, jak bym ocenił to urządzenie? Zdecydowanie mocne osiem na dziesięć. Czemu tylko osiem na dziesięć, a nie dziesięć na dziesięć? No przede wszystkim nie zachwalam tego urządzenia, bo denerwuje mi kilka rzeczy, tak jak właśnie ten dość słaby głośnik, brak Wi-Fi w takiej podstawowej wersji oraz to, że pod obciążeniem, nawet pod taką gierką jak San Andreas, robi się on lekko głośny, powiedziałbym, że głośniejszy niż taki typowy laptop w obecnych czasach. Ale za to naprawdę jest to urządzenie całkiem świeże, które pozwoli wam naprawdę dużo zrobić dzięki swojemu procesorowi. Jeżeli jeszcze połączycie to, tak jak wspominałem, ze szesnastoma gigami RAMu i S S D-kiem, to pozwoli wam tak naprawdę na pracowanie w waszym codziennym środowisku. E, owszem, z trochę mniejszą wydajnością niż na najnowszym Ryzenie, ale Bez problemu będziecie mogli większość rzeczy robić z minimalnym po prostu opóźnieniem. No i pamiętajcie też to, jak to urządzenie jest malutkie. I teraz komu bym polecił takie urządzenie? Zdecydowanie komuś, komu zależy na miejscu na biurku. Powiedziałbym, że nawet sam bym z tego urządzenia korzystał na co dzień, bo ma prawie wszystko, czego potrzebuję. Jedynie brakuje mi tego, żeby podłączyć kilka więcej dysków oraz podłączenie karty graficznej, ale jest to chyba możliwe przez Thunderbolta. Ewentualnie, jeżeli nie, nie zależy Wam na miejscu na biurku, tylko bardziej chcecie podłączyć ten komputer pod jakiś telewizor, czy używać go najzwyczajniej jako jakiś serwer plików, można to powiedzieć, to też brałbym pod uwagę taką opcję, jakim jest właśnie H P EliteDesk osiemset generacji drugiej. No ale wiadomo, w gry zbytnio nie pogracie na tym urządzeniu, ale raczej nie jest też to urządzenie kierowane do osób, które by chciały grać w gry na komputerze. Jest to raczej urządzenie skierowane do osób, które wymagają od komputera stabilności, pracy, no i tak jak wspominałem, małych rozmiarów. Często w jakichś instytucjach, na przykład bankowych, czy też po prostu właśnie osób korzystających z komputera jako urządzenie multimedialne. To by było na tyle. Oczywiście wszystkie linki są w opisie, możecie zamówić ten komputer. Ja osobiście, tak jak wspomniałem, polecam Precio kropka p l, gdyż dają mi przede wszystkim sześciomiesięczną gwarancję podstawową, kolejne sześć miesięcy, jeżeli wykupicie sobie odpowiedni pakiet, oraz możliwości rozbudowy przed kupnem tego komputera, no i również możliwości rozbudowy tego komputera już po kupnie. A z Precio kropka p l jeszcze zobaczymy się kilka razy w tym roku. No i to by było na tyle. Jeżeli chcecie widzieć więcej takich i nie tylko takich rzeczy, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli filmik Wam się spodobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jednak nie, no to możecie zostawić tę łapkę w dół. Ale sądzę, że filmik Wam się podobał, więc wiecie, co dajemy. A jeżeli macie jakieś propozycje na temat tego, co mógłbym następnym razem zrecenzjować, to piszcie to w komentarzu. To by było na tyle. Dzięki, do usłyszenia.